Witam Was w kolejnym odcinku Leśnych Przemyśleń. Dzisiaj dwa tematy. Sezonowy, czyli jagody, <laughs> bo mam parę ciekawych rzeczy o nich do powiedzenia. I drugi trochę taki prepers. Coś ciekawego się dziś pojawiło, zaraz wam opowiem. Ciekawe miejsce. Duży spad, skarpa w dół, wysokie drzewa. Takie przypadkowe, nieprzypadkowe, jakoś ten buk mnie tutaj zatrzymał. Złamane gałęzie, połamane. Fajne. <clears throat> Jagody. Słuchajcie, jechałem ostatnio gdzieś samochodem, stoi stolik z jagody, nie? No mówię, podjadę, zobaczę. Kupiłem sobie słoik, tam 3 dychy, nie ma problemu. To nie ten, nie? Jagody, zbieranie jest uciążliwe, nie? To musi kosztować. Kupiłem ten słoik i pytam się, czy mówię, że są już w lesie, nie? No to było jakoś w tamtym tygodniu. Mówię, nie, u nas w lesie to nie ma w ogóle. Nie, ja wiem, że są. <laughs> Nie ma w ogóle, bo były przymrozki, nawet nie ma po co iść. Tak myślę, mówię, no to ja i tak sprawdzę, nie? To po pierwsze. No i tak wiem, że są na bank. I są, ale to już inna bajka. Nie? I one przyjechały z Zielonej Góry, te jagody. Ja tak myślę, no to fajnie. Mówię, że tutaj te 200 kilometrów muszą przejechać, żeby mieć te jagody, to jest absolutny nonsens. Ja nie chcę tych jagód, już je kupiłem, ale już wiem, mówię, to jest syf. Nie? Dla pieniędzy syf, nonsens dla pieniędzy. Nie? Bo u nas jeszcze nie ma, tam jeszcze są, więc ludzie jadą, żeby zarobić pieniądze, przywieźć jagód. Interes. Ludzie robią interes. <laughs> Zostawiam to. Ja mam takie podejście, żeby jeść lokalne produkty. Ja mówię, kupię sobie jagody, które u nas są. No nie, nie, nie są u nas. Nie? Nawet tak. Nie idzie zjeść jagód, które są z lasów okolicznych. Okej. Oczywiście jagody były niedobre. Z tego względu, że ja wyczułem, że były zbierane nie ręką, nie ręcznie, tylko tymi takimi maszynkami, podbierakami. Były pogniecione, były już bez soku, one przejechały i tak dalej, i tak dalej. Nonsens, absolutny nonsens. No ale co zrobić, nie? No to ja po pracy idę zobaczyć, nie? Czy są jagody. No oczywiście, że są. Poszedłem sobie raz, 2 godzinki, kilogram sobie prawie uzbierałem. Ręcznie. Sam. I teraz ten przesył energii.
To były pyszne jagody, pyszne jagody. Już na dzień dobry po prostu. Pomimo tego, że po prostu świeże, niepogniecione, no bo ja jak zrywam, to czuję, nie? Czy je pogniotę, czy nie. Zrywam i wszystko jest ok. Piękne jagody, nie? Można. Z okolicznych lasów. Nie musiałem nigdzie jechać. 10 kilometrów. No samochodem sobie podjechałem, bo akurat wygodniej, nie? Wiecie, z braku czasu. Ale mógłbym też rowerem. Podjechać, zebrać, zawieźć. <clears throat> Gdybym miał więcej czasu, pojechałbym rowerem, zdecydowanie tak. Najlepsza możliwość, jaka jest, czasami z buta też jest spoko, ale to muszą być okoliczne lasy pełne tego typu dobrodziejstw. I teraz coś wam powiem. Byłem w pracy i tak mnie głód złapał, czuję, że brak energii już. I ja byłem aż zdziwiony, ja się śmieję, jak skakałem jak po jakichś gumijagodach. Wjechałem do domu i wrzuciłem sobie jogurt naturalny, jagód, taką większą garść. Zarzuciłem to. Mówię, no dobra, wracam do pracy, wracam coś robić dalej. Nie minęło pół godziny i ja zacząłem dosłownie buzować energią. I zrozumiałem, że to te jagody. To nic innego. Dają takiego kopa, bo to jest jedzenie z lasu. Ilość energii zawarta w tej małej jagódce, mam wrażenie, to jest tak jak 5 borówek z marketu. Jednej jagódce z lasu. Rzeczy, których nie da się kupić w sklepie. No i ja dzisiaj już też byłem, 2 kilo uzbierałem, parę godzin to mi zajęło. Byłem też z żoną sobie, fajnie, spędziliśmy sobie czas. Super. Po prostu mega sprawa. Teraz są, w przyszłym tygodniu jeszcze będą, mam wrażenie, że później w wyższych partiach gór będą. <clears throat> Ale tu, na miejscu, niżej, już będą przejrzałe. Już będzie się je źle zbierało, bo już będą się w rękach rozwalać. A druga sprawa to jest ten Prepers i to mi tak siedzi w głowie ostatnio. Bardzo ciekawe rzeczy. Gdzieś miałem okazję porozmawiać z kimś, kto... Wiecie, ja nie oglądam za dużo telewizji, nie czerpię tych informacji z internetu, ja jak coś to sobie pomedytuję, tam znajdę to, czego potrzebuję. I te wszystkie informacje tam są na świecie. I potwierdziło się to, co ten gościu do mnie mówił. Gościu gdzieś tam pracujący w wojsku, zajmujący się czymś w wojsku, nie wiem, nieważne, to nie ma znaczenia w tej chwili, ale opowiadał, że właściwie na dzień dzisiejszy ludzie nie są gotowi na żadne, absolutnie żadne, nie mówię katastrofy nawet, ale takie, wiecie, <clears throat> sytuacje kryzysowe, które mogą, oczywiście odrzucam całkowicie, wiecie, że zero przyciągania tego typu, nie? Ale zdałem sobie sprawę, że ja mogę nie przyciągać, a świat jest jaki jest i w głowach ogromnej ilości ludzi oglądających telewizję i czytających wieści z internetu pojawiają się dokładnie te obrazy, jakie tam są zaprogramowane. Między innymi zaprogramowane są różnego rodzaju czy nawet konflikty, czy sytuacje kryzysowe. Kryzys. Energii nie ma, nie wiem, nie ma prądu, to nie ma nawet wody. Nie? To trzeba sobie zdać z tego sprawę, że jak nie ma prądu, nie ma nic, niczym nie zapłacę kartą, nie zapłacę, nic, no to nic nie ma, nie ma wody, no bo to też nie będzie działać, nie ma zasięgu w telefonie, nic nie ma. Nie? I sobie tak zdałem sprawę, mówię, ciekawie. Oczywiście w mojej głowie taka wizja tego, co wtedy. I stwierdziłem, że taki duch prepersa się troszkę we mnie obudził. I pomyślałem, że przygotuję sobie parę takich rzeczy na wypadek jakikolwiek, nie? Oczywiście najważniejsze jest to, że ja emocjonalnie już jestem gotowy na wszystko i kluczem do tego wszystkiego, cokolwiek by się nie wydarzyło, jest mój spokój. To rozwiązuje wszystkie, absolutnie każdą sytuację. Nie ma wtedy żadnego problemu. Ale idąc dalej, stwierdziłem, że zrobię sobie mały zapas podstawowych produktów. Kilka baniek wody 5-litrowych. Ja i tak je wypiję. Rzeczy, które i tak zużyję. Nawet gdyby jakiegoś kryzysu nie było, to mogę mieć jakiś zapas. Nie? Nie wiem. Kanister paliwa. Taki 20-litrowy. W garażu, a niech sobie leży. I tak go zużyję. Nie? Wiecie, sprzęty, nie sprzęty, zajmuję się ogrodami. I nie tylko. I tak go zużyję. I takich rzeczy kilka sobie gdzieś tam kompletuję. Zdałem sobie sprawę, że potrzebuję na przykład wiedzieć, gdzie są naturalne źródła wody, na przykład w mojej okolicy. No i sobie zaczynam tego szukać. Nie? Takiej, którą mogę przygotować, jest luz. Nawet nie każdą wodę mam wrażenie, lepiej nie każdą mogę przygotować, ale są takie miejsca, gdzie spokojnie mogę po przygotowaniu tą wodę sobie wypić. <clears throat> No i w mojej głowie pojawiła się właśnie taka wizja i zdałem sobie sprawę, że to nie jest moja wizja. To jest wizja, która siedzi, taka katastrofalna, katastroficzna, i tak, która siedzi w głowach milionów ludzi.
I pytanie, czy z taką wizją chcemy iść przez świat? Bo ja teraz, wiecie, ja mogę budować wizje różnego typu. Ale jeżeli miliony ludzi mają w głowie wizje katastroficzne, to te katastrofy się po prostu wydarzą. I ja stwierdziłem, że czy ja chcę zmieniać, czy ja mam w ogóle dostęp do tego, żeby tu i teraz, czy przez YouTube, czy poszczególnych ludzi spotykając, transformować na tyle silnie, żeby zapobiec tego typu wydarzeniom, żeby wyeliminować je z umysłów milionów ludzi. Jak to zrobić? No YouTube to fajny kanał. To dobra sprawa, no bo jak ktoś nie wie, jak działa umysł, że najpierw jest umysł, potem to się dzieje w rzeczywistości, no to się dzieje. I z pozoru wygląda to, że to się dzieje przypadkowo, a to nie jest przypadkowo. Najpierw pojawia się w głowie i ja cały czas o tym mówię. No i teraz ja zdałem sobie sprawę, że aha, być może nie uniknę tego typu wydarzeń, ale ja już jestem na nie gotowy. I tyle. Pod każdym możliwym względem, bo ja już wiem, jak działa mój umysł. I już wiem, że ja mogę to zmienić. Ty możesz to zmienić. <laughs> Ale ja jestem gotowy, bo miliony, dziesiątki milionów, to jest na świecie miliardy ciemnych mas kreują rzeczywistość, która nie jest ich, tylko jest im zaprogramowana. Także ja jestem przygotowany na różne ewentualności. Nie? No i tyle. Słuchajcie, dziękuję wam za dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku.